Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym news GTA 5 Fabuła. I teraz musimy cisnąć sobie do Michaela. Mm, tu mamy nasze rozbite auto, ale może byśmy jakieś inne sobie znaleźli na szybkości. Albo to moje weźmiemy to białe. Nie, nie ma białego? Nie ma białego, kurde. O, tu jest auto. Stój! Bezczelne. Dobra, musimy iść ogarnąć sobie jakieś auto. Stój! I need your car! Wypieprzaj stamtąd. Dobra. Dobra, teraz musimy zaznaczyć sobie taką mapkę do tego... Do Michaela. Tu mamy. I musimy w drugą pojechać. Z powrotem! Bo po napadzie Michael chciał się z nami zobaczyć. Dobra, tutaj musimy w lewo pocisnąć. Teraz tutaj. Kurde, jak to miasto jest zbudowane i zawiłe. Jak jeździć baranie, naucz się prowadzić. Dobra, autostrada. I ciśnieniem. A, już zjazd mamy, kurde. Toż mi się najeździli. Jak wyjeździcie? O, smart Tutaj, tutaj, tutaj i w lewo. Które lewo? To pierwsze, chyba lewo. Nie to lewo. Padaj. Tu jechać. Oj! Oj! Oj, koleś się chyba zabił za tym kółkiem. Zabiłem go. A ja chciałem tylko przejechać. O, lecimy! O! Dzielę mi tym gównem. Dobra, lecimy dalej. Musimy w końcu dojechać. Już pod górkę, o to, to już pamiętam. To już część, tą część miasta już pamiętam. Oj tam, to było niepotrzebne. Ewent, ewidentnie ta latarnia tutaj była niepotrzebna. Ona zasłaniała komuś widok. A teraz jej nie ma. Dobra, Michael, idziemy do Michaela ogarnąć.

Yeah, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers. So that's that, right? I hope so. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you? <Mukun> Davy, long time no see. And what about Trevor? If that fruitcake realizes no, no, finds out you're alive, you are D O N E fucked. Don't <mall> no worry about Trevor. <mall> Trevor's dead. It's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Huh. Really? The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, oh. precious stones, and hey. eight rings. Albert's story had a lucky escape when the thieves ran straight into it. Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, "Hey, you got to move these bikes." I don't know anything about that. Look, this other guy runs out of the shop, he pushes me over, and says something like, "You forget thousands of things every day." you make sure this is one of them that was pretty scary back to you in the studio oh square you want to get lit now sugar Tre trevor baby you want, to, you want to smoke up now you don't do it, it johnny trevor, don't do it. Don't do it. trevor you've been with my girl again i'm speaking with you asshole don't do it johnny i told him trevor i told him we all get high we all get high, but that don't make it right! Johnny! Leave it! The crystal has got us, babe, but don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me. I'm telling Johnny, leave it! I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker! How are Fucking my girl, man. It's wrong. Oh, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants. Cowboy, all right, let's. It's fuck, you think this is funny? Get them off! I told him to leave it, Trevor. I told him, leave it, leave it. Shut up, Ron. I'm about to fuck me a method, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh? Fuck you, Trevor. Oh, I still love her. All right, cowboy, hey, I know, hey, come on. I don't mean nothing by a mess. I just, I, I, know know I, done. Done. I know, cowboy, it's okay, man. Oh, I'm sure, I'm sure. I'm sure. Cut, cut, cut. Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck. Honey, huh? next time don't get in my fucking face. I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap. Get up. Get up. Fuck you then. If hey, I was you. Wait. <laughs> To takie smutne było. Teraz tryborem gramy. Uuu. bierzemy w ura. Ja Ty też wsiada? No wskakujesz, nie wskakujesz, koleś. Wskakujesz.

Zobaczcie mi, że za dużo nie mówię, ale staram się ten, staram się wczuć w fabułę też. I czy. znaczy, słucham sobie tego, co mi mówią. Oj, przyjechaliśmy. Co, Nie ten klawisz. Prawie na szupaka. Nie ten klawisz. To w prawo musimy mieć. Je Tutaj musimy za stacją. Nie, za tym się w prawo. Tutaj. Wypadł mi z tym... Dobra, tędy jedziemy. Lecimy, lecimy, lecimy. Czyli to będzie jakaś akcja przeciwko Michaelowi prawdopodobnie? No poważnie, latarnie rozjeżdżała, nie możesz z rozjechać. jaka bryka fajna jest, zobaczcie, ten wielki. Czemu takiego nie mam? Autka. O, tu akcję ostatnio. The bikers are meant to be over by the farm on the right. Przygodos whoa tu whoa tu Oh. Hey you seen Ashley? Johnny's looking for. Her. Well you know as a matter of fact I just did just ten minutes ago. Yeah I saw her on the end of this penis here. <laughs> Johnny ain't gonna be cool if you messin' with her again oh really well you don't think so huh well why don't we just ask him then huh hey hey cowboy you mind that i <laughs> fucked your old lady sorry <laughs> what was that well no no you don't mind oh because you're a dead man and the only sentient party of left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot well thank you very much cowboy bullshit oh i like it denial that is first part of the grieving process brothers now let's all hold hands huh Oh, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say? This better be bullshit! Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies! Alright, we follow the van back to the rest of them. Then the lost MC are out of this region for good. <laughs>

Oj, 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 co to za droga jest w ogóle? Ja się pytam. Ja nie trzęsam do wana, tylko trzeba do tego na, na motorku. Nie mogę go trafić.

Dawaj, lecimy. Tam tych dwóch odstrzeliśmy, więc mamy od dwóch niej. Teraz zostanie tylko pewnie z czterdziestu. Jest głupi ziomek. Nie uda ci się. Boo, wow, prawie go trafił. Gdzie my w ogóle jedziemy?

Dobra dostał leżeć tam też Tu też leżeć Normalnie ze mnie Więcej tu jest jeszcze Oj, wot strzeliłem mu głowę. Dziś nam biega jeszcze 10. Dobra, umrzaj. Walą do mnie kurde ze wszystkich stron. Trzeba się cofnąć. Czy te moje ziomki strzelają? Tutaj to stoją kurde zamiast ich strzelać. Może to ja mam ich wszystkich wybić. Ojej, najgorzej. Tutaj ziomek idzie. Dobra, headshot. Gdzie jest ten, jeszcze ten ziomek? Jestem w złym nastroju. Gdzie mi tam biegniesz? Dobra, jeszcze jednego? Jeszcze jednego trzeba wystrzelić. O, to już ich więcej jest.

Uch, o, jeszcze mam tego, Shotgana. U, to po co się bawię z tym małym łowienkiem? Idę mogłem z Shotganem biegać. Dobra, dwóch leży. Leżeć tam. Dobra. Leżeć tam. Jeszcze wstajesz? Już nie wstajesz. Jeszcze nie ziomek. Mały zasięg. Leżeć! Jeszcze więcej tam ich jest? Dobra, biegną tutaj. Nie, nie biegną. Tam jest jeszcze jeden. Czemu on ruga? Nie trzeba go zastrzelić, czy co? Nie uciekłeś mi, ziomek. W życiu. Dogonię cię zaraz. Jak tam daleko już jest? Stoczył się. Dobra, właśnie. Dobra, no jeden mi uciekł, To prawda, ale mógłbym na tego dogonić go jeszcze. Wziąć, wziąć auto albo motorek i go odstrzelić. A, czy mam wysył do samochód. A ja chcę motorek, a nie samochód. No dobra. Czy nie mam wyjścia? To on No wsiadaj. Siadasz czy nie wsiadasz? Nie wsiadasz, dobra. To lecimy sami. Przejmujemy wszystkich teraz. Now the bikers are gone. It's just us, the yes, Aztecas and the O'Neils. The market's big enough. This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it. We just gotta meet him at the end. And yeah, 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 yeah. yeah we're we're nearly there. Dobra, Teraz co, znowu? Chyba tak. Chyba w niego wjedziemy. Dawaj. Jedziemy. Bye bye. The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise they ain't going. Saying something they'll make it true. Uh -huh. It's only out of professional respect. The of he's looking at me. I'll go away, man, but my people I don't, don't know. Like I always let you operate.

sticking up joints so i guess yeah that makes him alive don't it and how you know it's him it's his m-o and it's the same corny shit he was spewing ten years back this could be a trap trevor what if someone wants you to think he's alive i was fooled when i thought he was dead i ain't fooled now he's in Los santos and he's got some explaining to do they could be trying to draw you out into the open! That's conspiracy let you fool! Even for you, Ronald! Really? Well, anyway, it seems like a shame for you to be going, just as TP Industries is finding its feet. Get out of the car, Ron! Any time to think! Run! <laughs> game Oto kryjówka Trevor'a, możesz tu zachować każdy pojazd. Parkując go w garażu możesz zmodyfikować swój pojazd w każdym warsztacie, bo Santos customs. Okej. Okay. No położę się na łóżku, żeby zapisać. Szafa, gdzie latają jakieś muszki, czy tam motyle. Trochę burdel, trzeba tu posprzątać. Straszny syf. Dobrze. Moi drodzy, ale. O, ukończymy misję. Yy, nikt nie przeżył. Strzaługowe 2,12, ale słabo. O, tutaj dupy tylko nie urwało, co prawda. Koleczkę, weźmy sobie króleczkę. Eee. Rąd dzwoni. Mów! Wziął przez telefon, ktoś może słuchać. to szybko. Kieńczyk pan Cheng jest w What the Oj. Oj. Nie przebrać. O oh się. Zapisać grę. Chcemy zapisać grę, ewidentnie. Dobra. Oczywiście. A my, moi drodzy, kończymy. Mamy 24 minuty, zupełności wystarczy. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z wam Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcja, komentarz. I widzimy się w kolejnej. W kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć!